Już, już jedziemy, synku. Jakub Kawecki, słucham. Siedzę tu jeszcze, bo mi z- zabrał kluczyki i, i teraz, wiesz, trzymają mnie z, z dzieciakami. Nie wiem, nie jedź, podobno już idzie tutaj, o. Bardzo proszę o kluczyki, bo mi dzieci już zmarzły.
Bardzo proszę się poddać badaniu trzeźwości.
Bardzo, bardzo proszę o kluczyki.
Powiedział pan, że pan się podda badaniu trzeźwości.
Zgodnie z artykułem sto dwadzieścia dziewięć a poddaję się.
Bardzo proszę.
Nie masz jechać po dzieci.
Proszę bardzo. Mocniej, proszę pana. Mocniej. Dziękuję panu bardzo, jest pan trzeźwy, zezwalam panu na dalszą jazdę.
Z, z jakiego artykułu zostałem ukarany? Proszę, proszę mnie poinformować.
dziewięćdziesiąt pięć kodeksu wykroczeń w związku za brak przy sobie wymaganych dokumentów. Prawo, ma pan prawo jazdy, tylko nie ma pan dowodu rejestracyjnego i ubezpieczenia O C. Odmówił pan przyjęcia mandatu, skierowany zostanie wniosek do sądu. Bardzo proszę.
A jak znajdę za chwilę dowód rejestracyjny, bo nie mogę znaleźć, bo jestem tak zdenerwowany, bo pan mnie szarpał i zatrzymał mnie pan niezgodnie z artykułem, bo najpierw chciał pan nie dokumenty, tylko żebym się poddał badaniu na zawartość alkoholu. A artykuł sto dwadzieścia dziewięć a wyraźnie mówi w przypadku uzasadnionego podejrzenia.
Podałem panu podstawy prawne.
Dziękuję bardzo.
Pozostałe artykuły, czyli artykuł sto dwadzieścia dziewięć ustęp drugi punkt trzeci ustawy Prawo o ruchu drogowym, artykuł sto dwadzieścia dziewięć ustęp drugi punkt dziewiąty i artykuł sto dwadzieścia dziewięć i, proszę pana, oraz artykuł piąty i trzydziesty pierwszy Konstytucji zezwala policjantom na przeprowadzenie kontroli trzeźwości.
Bardzo proszę o kluczyki już, żeby mi dzieci nie marzły.
Bardzo proszę. Już pan sobie nagrał. Wesołych świąt panu życzę.